Halo, dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy pałować tego oto pięknego przeciwnika, którego możecie kojarzyć z poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że <laughs> całość materiału się nie wykrzaczy, bo cykam się, że nagle mi program do nagrywania walnie z jakiegoś nieokreślonego powodu, no ale jestem dobrej myśli. W ogóle może się okazać, że to wszystko pójdzie psu w dupę przez to, że jest coś źle zrobione.
Nie, tam. Nie gadaj tak.
Ale bądźmy, no, wierzmy w siebie, no i tak dalej, i tak dalej.
Gotowy?
Um, Cześć.
No to tutaj idziemy, bijemy trochę.
Mam Slim Douta jednak. Tutaj walczymy na początku, czy...
Tutaj, potem przechodzimy tutaj, zamykamy bramkę i bijemy. Takie, takie bat.
Okej, to ja otwieram, żeby była na mnie. Ale ona teraz rzuci pół tam, pół tam. Nie, niech przejdzie, dobra.
Nie, przejdą właśnie, dlatego otworzyłem bramkę.
Jest na ciebie?
Teraz chodź tutaj.
Dobra.
Ej, są na mnie jak coś.
Biegnę. Biegnę, czekaj, boosta sobie złapię prędkości i gaz, gaz, gaz. Zium.
Dobra, biję. Aha.
Mm, jest na mnie, super.
Spokojnie. Idzie do nas, okej, ładnie.
Spokojnie, Janek. O kurde, to jest trzy tysiące I Q, jak ona przechodzi przez ten mur.
No.
Czekaj, bo <laughs> biję ją teraz dzidą. O, ho, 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 chodź, chodź. Mordo, chodź.
Dobra, już, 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 już. No, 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 zamknij.
No, ee, w cyklu się nie dogadaliśmy.
<laughs> Zamknij. Dobra, ej, jest okej, jest okej.
<laughs> Jest bardzo git. O, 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 o. trzy tysiące I Q. O kurde bele.
Idealnie, deszczyk. Ej, dobra, trzeba otworzyć. A są na mnie.
No chyba ty, mordo.
Chodź.
Deszczyk to scam. Mhm.
Idziesz? Idziesz?
Mm, nie ma tak jak ścinka między dniami a nocami.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
No czekaj chwileczkę. Biegnę. Jestem. Zamykasz?
Zamykaj.
Aha.
No, nie mogę dotknąć.
Mordo, musimy ustalić, kto zamyka.
Spacją. <laughs> Słuchaj, dobra, chodź z tej strony.
Ja zamykam, okej?
Zamykaj. Dobra.
Kurde! Weź zamknij.
No i zamknij. Dobra, są po drugiej stronie.
<laughs> Ja pierdolę.
Masakra.
Właśnie, o kurde.
Dobra.
Dwójka! O Jezu, prawie umarłem.
Ja już biorę ją na siebie. Bierz ją.
Weź ją na chwilkę. Muszę się wyleczyć. Założę sobie lepszą zbrojkę. I można pomóc koledze. Zium.
Dobra, mam więcej. Raz spierdzielam to.
Dobra.
Więcej chodź.
Mhm.
Teraz trzeba tutaj.
Przechodzimy, nie?
Ha. Zamykasz.
Okej. <laughs> Okay. No, komunikacja w drużynie, jak się <laughs> okazuje, jest istotna. Jest chyba na mnie. No nie, lost.
Ufakę.
Zjeżdżaj.
Dobra, otwieramy.
Aha. Zamykam. Ustalmy, że...
Jeszcze raz.
O kurde, wiesz co? To chyba nie był dobry pomysł.
Czekaj, nie, bo jest ich kilka zagrowanych tam i tam.
Otwieram. Chodź, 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 chodź. Ja zamknę.
Ja zamykam. Nie, jest okej.
Ustalmy, że jedna osoba otwiera, druga zamyka.
Okej. Hmm.
Ja teraz otwieram, ty zamykasz. Albo ja zamknę.
Czekaj, ja z tej, z tej strony przejdę.
Chodź.
Żeby było fajniej.
Okej.
Bo tam będzie mniej tych pszczółek. Tu, chodź tam.
Okej. Czyli porządkujemy teraz.
I tak.
Zamykam.
Mhm. Typowe pszczółki. No lećcie! Zjeżdżać stąd, proszę ślicznie. Jest na mnie.
A szybciej trochę.
Porządkujemy?
Czekaj, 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 szybko tutaj. I tutaj dawaj ją.
Ok.
Dobra, teraz z drugiej strony otwieramy i chodzimy.
Ok.
Zamykasz.
Ok. Walczmy. Deus Vult, towarzyszu. Deus Vult. No, to jest naprawdę denerwujące, kiedy one przechodzą sobie tak z dupy przez...
<laughs> O, są wkurzone.
No. Łatwo. Dobra, ale to jest fajny etap do porządkowania pszczół.
Tak. Teraz możemy tutaj, okej.
Aha, są wszystkie.
On jest na mnie jak coś.
Okej, okej, widzę.
Okej, idzie na mnie. Zaraz znowu będzie wołać.
Zamykam.
Mhm.
Cholera jasna.
Dobra.
Hmm.
Teraz trzeba przejść. On jest na mnie.
Porządkujemy?
Ale ten też jest mały, też jest mały, więc spoko.
Nie, jest na mnie. No tak. Jakby teraz byśmy przemokli, to by było niefajna sprawa. Dobra, dawaj teraz bijemy. Bo jest ładne warunki.
Mhm. To robię.
Wygodne.
Teraz, teraz już nie są ładne.
Dobra. Mhm. Mordo, chodź. Przechodzimy.
Już.
Mordo. Nie kozak.
Spokojnie, ja grę właśnie wszystkie. Wszystkie tutaj wezmę. No i teraz dawaj.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Jest na ciebie.
Dawaj, dawaj.
No nie.
Tak. No właśnie mi też ten idzie.
Dobra, da się bić. Da się bić. Ja to.
Ej, zbagowały się. Zbagowały się.
Tak?
No zobacz.
No, w dużej części tak. Ale ją teraz zbiliśmy ładnie. O, mocium, panie.
No.
Bijemy, bijemy. Dobra, ona już jest sklepana, mordo. Dobra, cof, cof, cofaj, cofaj, cofaj. Nie ma co kozaczyć. Bijemy na spokojnie.
Dobra, idziemy tam.
Ja tak będę teraz biegał Cyberem. <laughs>
<laughs> Na hita jesteś.
Nie, no co ty, na dwa hity. Ustaliliśmy to w poprzednim odcinku.
Ta, no tak, sobie.
Mordo, czekaj ze mną, na mnie. O kurde.
Czekaj, ja wezmę. Teraz dawaj.
Porzo- Bijemy?
Czekaj, jest jeszcze trochę. Daj, przejdziemy. Lecimy jeszcze raz.
Dobra.
O, idzie tutaj.
Dobra, teraz już bijemy do końca.
Dawaj, do końca, do końca.
Ona już jest martwa.
Dół.
Dobra. Dobra, założę pszczele.
Nie tyle całej pałki. Już z włóczni weź. Wszystkie na siebie.
No jeszcze mi zostało.
<laughs> Tak, kowanie level pro.
<laughs>
<laughs> To bierze, ja biorę na building. <laughs> Building Bartłomiej.
Dobra, luź. Robimy żelki, czy jemy ptaś, <laughs> ptasie mleczko?
To się leczko. Żelki, oczywiście, że żelki.
Tak. E, tak?
Aha.
Bo ja słuchaj, mam taki kłopot z żelkami, że ja je sobie zawsze robię, ale ich absolutnie nigdy nie używam i myślę sobie, to jest przedmiot na naprawdę kozacki moment.
Zawsze używam. Podczas królowej z królowej.
I kłopot jest to taki, że ten kozacki moment absolutnie nigdy nie nadchodzi.
Nigdy nie nastąpi. No.
Co?
Kiedy tankujesz? To wtedy nadchodzi.
No dobra. To mamy e, zrobioną pszczółkę. To teraz? Shadow Pieces?
Tak, Shadow Pieces zaznaczyłem chyba tam. O, zniknęły. Okej. No to było gdzieś na pewno tutaj i tutaj po drodze. Knajta trzeba znaleźć. Musisz iść szukać Knajta.
Dobra. E, które robimy? Te na sawannie?
Yy, a które są bliżej?
Czego?
No, te na sawanie, to mówisz, że są dwa, tak? Nie. Jest jedno Shadow Pieces.
No pewnie jeszcze są no na tym. Króla pszczół, znaczy świń.
Króla pszczół.
Ja nie ma. Tak, król pszczół.
Nie ma.
Mi się ma, <laughs> ale wiadomo.
<laughs> Nie, nie ma, ej, nie ma, dobra. To tylko tam bijemy, na sawanie.
Ej, nie ma. Ale nie odkryliśmy jeszcze całej mapki, może być jeszcze gdzieś.
E, tam, tam się zrobił, tam będzie najlepiej. Się zaznaczę tutaj.
Um, wiesz co? Ile zostało ci progów?
dziewiętnaście. O, ptaki się zaczęły palić, zobacz, tańczą ptaki.
Lol. <laughs> Darmowe jedzenie!
Dwa morselki. Nerwowe jedzenie. <laughs> Ptaki tańczą.
Ej.
No.
Bez kitu. Mm, przetarło.
Daj to na miniaturkę. No scam.
<laughs> Nie no, co ty, mamy clickbaita. Prawie zostaliśmy zabici przez królową pszczół. Hmm.
I daj low H P.
Coś takiego.
W ogóle te korony ametystowe bym potrzebował.
Mordo.
No.
Chodź, yy, idziemy.
Idziemy. Biorę starka. O, deja, wiedziałem.
Mhm.
O, patrz. Teraz ci pokażę super pro level.
Tak. Ej, to w sumie zostawię tutaj Beekeeper chaty.
Patrz, bo ty nagrałeś odcinek o wiośnie, że Wolfgang nie da rady. Z deszczem żab.
A możecie się spodziewać nawet około stu pięćdziesięciu żab. Robiłem kiedyś eksperyment i najedzony Wolfgang, który wszystkie żaby zabijał jednym uderzeniem, nie był w stanie sobie poradzić. Więc co robić?
Teraz jest...
No jakbyś chciał tankować, to byś się zesrał. I taki jest. Taka jest prawda.
Czekaj, światełko.
Mhm. Wielki pan ma sto... No szkoda da... Night Sworda, co ty? No mnie żaba mnie bije, dwie żaby mnie biją, co ty? Ja tu jestem tylko, żeby zgarniać łup. Jestem Polakiem, cebulakiem. Siema.
Oj.
No widzisz, ile...
Królowa, czekaj, królowa pszczół.
Czego jest więcej, powiedz mi.
Mnie, mnie jest więcej.
A, już zostałem lepę. Ja się tak nie bawię.
Czekaj, ja ci pokażę. No ty nie. Czekaj, jak jest kilka, to jest masakra. O, terror.
Czekaj, to ile potrzebne speeda, żeby to robić?
O, fajnie. <laughs> To, ej, to było piękne.
Mordo.
Dostałem piorunem i dostałem jeszcze od terrora.
Kurde bele. Mordo, żebyśmy nie porobili przypadkiem królowej pszczół i się nie zesrali na walnych żabach.
Nie tam, one śpią teraz.
No tak, ale tam pałkę zostawiłem. Chcę moją pałkę. Cyk, cyk. Lecimy. Hm?
Czekaj.
Może coś też jeszcze od nich.
Terror jeszcze.
Fajnie.
A tu nie ma może jakiegoś gęsiołosia w pobliżu? Chętnie bym zobaczył, jak walczą.
Nie.
Ej, tu powinien być gęsiołoś. I wiesz co?
Co?
Go tu nie ma. <laughs> Ale tutaj byłoby wspaniałe miejsce. Tak bardzo wszystko by nam porobił. Dobra, ty weź się odciągnij od mięsa, a ja je pobieram.
Zbieraj, przyda się.
Przyda nam się na jedzonko, nie?
Tak. Czekaj, naga mam opisywanie.
Mhm.
Okej. Tylko z tym murkiem to też jest przesada.
Lu. Z czym?
Z tym murkiem, bo ja nie mam jak się ruszyć. Generalnie jak jest wolny teren, to ja mogę je brać. Patrz, tak o.
Dobra, chodź, lecimy stąd.
Zbieram jeszcze tutaj dropną żaby. Mięsko. O, widzisz, dostałbym teraz hita.
Dobra.
Od tego, od... Najedzony Wolfgang nie da rady. Pyty turbina.
To nie zmienia faktu, że żaby są potężnymi przeciwnikami, jeżeli chce się...
Nie. Gracz jest potężny. Już to ustaliliśmy.
Co?
Gracz jest potężnym bossem.
No. No skitu, w sensie wiesz, gracz jako jedyny stosuje taktyki, więc dlatego jest najpotężniejszym bossem.
No tak. O, są bawoły, są bawoły. <laughs> Tutaj.
Kiedyś o tym chyba wspominałem w jakimś odcinku.
Tak. Dobra.
Mm. Typie, ale te bawoły chyba zginą.
Ja im pomogę.
Ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, żaby mogą, ale nie muszą. Dobra, nie poradzą sobie, skoro ty im pomagasz. No i zostało ślepę kolejną.
No, jedną.
Typie, zastanów się nad sobą. Szybko, póki się nikt nie zorientował, że my tutaj kradniemy. Hopla.
I tylko mają H P.
Dobra, porobione. I cyk czterdzieści żabich łódek, polecam.
Zabiłem jeszcze bawoła.
Ty weź bawołów nie bij, mordo.
Siema, fajnie jest. Zabity.
Co ty, nie bij bawołów, bawoły to są mordy. Jeszcze jednego bawoła zabijesz, a ja ci się, kurde, nie wiem, zabiję.
Dobra, to zbierzemy.
Albo lepiej skikuję. <laughs>
Dobra, już zrobiłem.
O kurde, dostałem lepa.
Zbieraj! Zbieraj, ej, bo lepki dostaniesz i zginiesz zaraz.
No jakbym zginął od bawoła, bym się śmiał.
<laughs> Zbieraj mięso.
No zbieram, zbieram.
Mięso. Ej, sio.
Cyk, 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 cyk.
Kupsko też zbieramy, czy nie?
Kupsko, poza kupsko.
Nie wiem.
Dobra, chodź do bazy, ogarniemy się. Ja mam dobro do zrzucenia.
Jasne. Ja też. Ja właśnie wezmę motylki na te jelly beansy, tylko wypełniasz. Chyba że mamy te warzywa.
Co?
Te, zbieram motylki na jelly beansy, żebyśmy mogli zrobić.
Mhm.
Ja pogotuję. Weź wstaw do lodówy tylko. Grażyna.
Ok.
O, ty, ty, ty z głowy szopa widzę już.
Tak?
Mhm.
On zawsze chyba jest na jednej sawannie, mi się wydaje. W sensie zazwyczaj jednak e, wszystkie elementy są dosyć blisko. O! I najlepsza jest jednak sytuacja, w której jakby mamy hmm, dwa jakby spawny Shadow Pieces, bo wtedy mamy większy wybór, skąd chcemy dowozić poszczególne fragmenty.
Znaczy, z tego co mi się wydaje, to tu będzie bliżej, bo zobacz, jak zaznaczam, to jest bardzo blisko. Bardzo, bardzo blisko.
No i nie wiem, jak to wygląda, nie widzę tego. Mięso nam gnije, a nie gnij. O, widzisz, działa.
Zrób jajka, zrób pierogi.
Tak. A mam jeszcze papirus, to byśmy zrobili bundling wrapy i byśmy popakowali je.
Zrób potężne. Z Klausa. Ja to ogarnę, dobra.
Mm. Ile chcemy jaj? No z dwadzieścia by się przydało.
Wszystkie dawaj, ja całe mięso z zabandluję.
Ej, to w sumie wywaliłbym całe mięso. W sensie duże mięso jest spoko, ale jednak w przepisie na pierogi nie ma dużej różnicy, czy użyjemy takiego, czy takiego.
Nie ma. Mięso, po prostu mięso.
A jednak nie będzie...
Just mięso.
Pierogi będą miały dłuższy okres przydatności dzięki temu, nie?
Tak, tak, tak. Godzinę mają generalnie pierogi. Godzinę w grze.
Jakaś godzina?
Jeżeli są świeże.
Okej.
Takie najświeższe pierogi godzina, a ja mówię pół godziny teraz.
To wyrzuciłem dwadzieścia.
Takie jeszcze też świeże. A dwie godziny do całego zgnicia, albo trzy.
Mhm.
Nie pamiętam.
Okej.
Chyba trzy.
Mm. Aha, to miałem jeszcze zrzucić. To zrzućmy.
Zrzut.
To zrzućmy, to zrzućmy, bo przecież nie zamierzamy umierać, nie żebym <laughs> dzisiaj się nie naraził kilka. Coś cię bije, czy mi się wydaje?
Coś się wydaje. Ja sobie zjadam te rzeczy. Jowe.
Aha. Cześć. Jezu, przez chwilę mi się wydawało, że mam osiemdziesiąt jeden H P i takie, co? A jak to? O Jezu, nie chce mi się strasznie nosić tych elementów. Jak robimy? Paweł?
No tak, wow. Znaczy ja mogę nieść. A komu się chce nieść?
Ta, będziesz nieść. Komu by się chciało, mordeczko.
Komu chce się nieść?
Ym, to potrzebuję skórę świni i złoto. Masz skórę świni?
Mam, nie, mam mało.
Hmm. Martwi mnie to, wiesz co? Trzeba iść pofarmić świnki. Idę na świnię.
Mam building warpy.
Czekaj, bo czymś jakaś broń by się...
Ja pójdę z tobą na świnie.
Weź dupnij mi Night Sworda.
Eee, dwadzieścia dwa procent, sześćdziesiąt procent wybieraj.
sześćdziesiąt.
Dobra.
Dzięki. To zostawmy na później.
To się robi. Ja jeszcze potem zbandluję te wszystkie rzeczy.
Standardowych kamieni nie. Słucham?
Zbandluję te wszystkie rzeczy jeszcze.
Okej, okej.
To się zrobi potężny garnek.
<laughs> Akurat ze świnkami dopieniem, znaczy doczowaniem nie powinienem mieć większego problemu po tym, jak grałem sobie dłuższy czas Vortoxem.
No.
W ogóle to było piękne, bo wcześniej uważałem, że no mógłbym się dał przecież doczować świnie, ale po co?
A potem jednak w sumie nie wiem. No i wtedy zawsze tankowałem, a jednak kiedy całe życie walczysz ze świniami i każdego dnia zabijasz ich dziesiątki po to, żeby mieć skórę świnie, bo, skóry świńskie, bo nie możesz wywoływać wojen świńskich, to jednak nauczyłem się trochę.
No.
I tam dodżowałem do czterech świń jednocześnie, ale dodżować można nawet dwie, ale to się nie opłaca z kilku naraz, bo tak naprawdę wtedy się skupiasz na tym, to jednak, wiesz, zajmuje o wiele dłużej, jakbyś miał walczyć jedna po drugiej. Więc bez sensu się tak naprawdę bawić.
No. A jajka też bundlować, czy nie? Bo jajka generalnie gdzie niedługo.
Ach, nie wiem, ile będzie trwała ta... A zbandluj całą lodówkę, po co ma nam gnić?
Dobra, to właśnie zrobię.
No, znalazłem mechanizmy i W, Maxwella, mm, rok. Sztos.
A jak coś, te rzeczy na Mogwesy to moje, <laughs> bo zabiłem kreta.
Słucham?
Te, ten, ten mm, Globery to mój, bo ja sobie zabiłem kreta, tego podziemnego.
Ok.
I wiesz, jakby nie było, że odpankujesz, a ja samotnie nie zrobię.
<laughs> Pamiętaj, żeby nakarmić kreta po uderzeniu go młotem, nie?
Pamiętam, nawet jeszcze kreta nie mam. Tylko mam tego.
Może go młotem nie uderzałeś, to jedna sprawa.
Może pokonajmy te y, bossy w każdym skinu. Każdy, w sensie pokonajmy bossy każdym skinem.
Słucham?
Na przykład, nie wiem, jakiś Magmatic, nie wiem, Survivor, Best of Honor, coś takiego.
Aha, w tym sensie, Jezu, myślałem, że... A po co to komu?
No, <laughs> fajnie by było.
<laughs>
Na przykład masz takie coś i o, wydajesz.
No Jezu. Ten las trzeba oczyścić z pająków. Już komuś absolutnie tego nie chce robić.
Ym, zakładam turbina.
Mhm, tak, absolutnie tak.
Obstawiam gościa.
Właśnie, to ile jest pająków w lesie, to jest masakra. Hmm. W sumie kto by się spodziewał, nie? Ale jednak za, nie wiem, osiem, około pięćdziesiątego dnia zaczynają wychodzić królowe, nie?
No.
No, to zaczynam się lęgnąć i lęgnąć, i lęgnąć, i lęgnąć.
I legnąć.
I potem masz taką hordę pająków, chcesz zabić sobie spokojnie jedną kur...
I...
O kurde, wiesz co właśnie znalazłem, mordo?
Co? Głowę konia.
Ym, nie, lepiej. To już stone'a.
Okej.
Skóry świńskie, mordo.
No tak, mówię, nie, spoko.
Bardzo spoko rzecz. Szkoda, że tylko trzeba pająki rozdupcyć na szybkości. Ach, dobra, chyba jeden kokonik mi długo nie zajmie. Zdążę w ciągu dnia, nie?
Tak.
Co?
Noż. Wstałem na pewno.
Dobra, chodźcie, gościu. Dobra, powinno być pewnie.
Nie chcę się bić Shadowem. Fuelka mi starczy na razie.
Słucham?
Mówię, że się nie chcę bić Shadowem, fuelka mi starczy.
Mordo.
Więc nie będę się bić.
Warto.
LOL, dwa goblery. Jeszcze to jest gęsiołość, by the way.
Lol.
Obsidian.
Psy idą.
Mhm.
Znowu? Jeżu.
Mięsko idzie.
Mhm.
W ogóle to jest powalone. Bo ogólnie, nie wiem, przez e, małe niedopatrzenie, nie. Na kanale nie pojawił się jeden odcinek, który właśnie... W sensie jakby my nagrywamy po kilka na raz. I wrzuciłem mojemu panu koledze, który mi to wszystko ładnie montuje, za co mu ślicznie dziękuję, panu montażyście, dwa pliki i wysłał się jeden, bo coś źle, nie wiem, kliknąłem czy coś, pewnie moja wina.
Tak, dziękujemy. Serduszko wysyłamy.
I w każdym razie wrzuciłem ten, ten chłop wrzucił ostatecznie ten nowy odcinek, czyli jakby przeskoczyliśmy jeden i w komentarzach <laughs> absolutnie nikt się nie zorientował, że nagle zamiast wiosny jest, no.
No. No nikt. Nie, ja, ja się zorientowałem. Ja się, ja się zorientowałem.
Tak?
No. Ja ci przecież napisałem, to już kurde. I to jest takie, i to jest takie...
Kurde. Chłopie, co ty powiedziałeś? Family friendly content.
O kurde, powiedziałem.
Hmm.
No co?
No, tak, tak.
Kurde, to przecież nie jest friendly. Boże, to jest normalnie friendly family.
Mordo, nie powiedziałeś kurde, albo ja jestem głuchy. Też to możliwe.
Nie po- powiedziałem kurde. Ludzie, potwierdźcie.
To by się przesuszyło.
Uratujcie Aleksego.
Przesuszyło, tak. Przesłyszało.
Przestraszyło.
Kiedy jednocześnie jesteś głuchy, więc przestajesz dobrze słyszeć dźwięki. No tak, dokładnie tak to działa.
<laughs>
No, nie troluj, mordo. Dobra, chciałbym na szybkości ten kokon rozdupcyć. W sumie bez sensu rozdupcać ten kokon i triggerować hopa. Tylko mogę na szybkości sobie pozbierać pigheady.
Chcesz... Chcesz ten?
I totalny chill, utopia. Co?
Chcesz, żebym zabił gęsiołosia?
Co chcę?
Żebym zabił gęsiołosia.
Zio, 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 zio?
Gęsiołosia poza odcinkiem. W sensie nie. W odcinku, ale nie, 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 nie w swoim.
Chcesz pałować gęśka?
Nie no, w sensie, że wiesz. Się trochę zbije ich. Żeby nie było, że tylko w odcinki.
Ej, dobra, mordo. Bo już czas mamy.
Tak?
Mhm, zdecydowanie. Zatem dziękuję ślicznie za uwagę. Sądzę, że to był bardzo dobry odcinek, bo w sumie spałowaliśmy aż jednego bardzo potężnego bossa, bo jednak w mojej topce Królowa Pszczół jest top trzy tak naprawdę.
To trzy.
Tylko Mister Toadstool i Fuel Vivo stoją wyżej. Głównie przez jej miniony.
No wiadomo.
No ale z takim dobrym wsparciem, jakim jest tutaj pan kolega, jakoś poszło ośle, jakoś poszło. Więc jeszcze raz dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.
Opa.
Cześć!